trzy do jednego to było zwycięstwo piłkarzy Kolejorza. Panowie, w zasadzie w tym meczu różnicę zrobił duet Peszko-Lewandowski, duet z reprezentacji Polski i można powiedzieć, że jeżeli Lech nie ma swoich asów, bo nie było Sztylicza, nie było Arboledy, Rengifo wiadomo odsunięty do młodej ekstraklasy, to to jest nadzieja Lecha na to, że przyjdą lepsze czasy.
Nadzieją Lecha jest w ogóle ten wynik, bo był to, był to ostatni moment na przełamanie się i dołączenie do tej górnej, górnej e, części tabeli, do drużyn górnej e, części tabeli. Mnie zawiódł tutaj, bo skoro mówimy o piłkarzach reprezentacji, jest Peszko, jest Lewandowski, natomiast no, Sadloka po, poza kilkoma dobrymi interwenc- interwencjami zapamiętam też z tego powodu, że a, zasłużył na, na czerwoną kartkę. Chyba poczuł się za, zapewnie jednak.
Tak, pokażemy to w kontrowersjach. Był jeszcze Seweryn Gancarczyk, oczywiście, jeśli chodzi o piłkarzy reprezentacji. Co zdecydowało, Maciek, twoim zdaniem o tym, że Lech pokonał Ruch i dlaczego Ruch przegrywa mecze z drużynami, które są od niego no nie wyżej w tabeli, ale są wyżej notowane różnicą dwóch goli?
Myślę, że ten mecz udowodnił to, że, że piłkarze Lecha mają jednak i, i większą skłonność i większą łatwość do gry z pierwszej piłki w środku boiska. Lepiej się rozumieją przy wymianie pozycji, przy ratowaniu pozycji ludzi grających w środku pomocy. Poza tym mieli piekielnie szybkiego Peszkę, a, a, a Ruch niestety grał bez Niedzielana, ale, ale tym bym się na miejscu niebieskich nie tłumaczył, bo, bo każdy niebieski, który tak będzie tłumaczył, zostanie zielony niestety.
Chociaż dokładnie oni tutaj szukają, ale oni tutaj szukają powodu, bo kiedy Andrzej Niedzielan nie gra, to Ruch wtedy przegrywa. Peszko pracował nie za dwóch, a za trzech. Drodzy Państwo, rozmowa Rafała Patry z trenerem niebieskich właśnie, czyli zespołu Ruchu Waldemarem Fornalikiem.
Gościem magazynu Szybka Piłka jest trener Ruchu Chorzów Waldemar Fornalik. Panie trenerze, dużo się mówiło o tym, że Ruch Chorzów jest rewelacją Ekstraklasy w tym sezonie, ale chyba z tymi panami jeszcze należy zaczekać, bo, bo tak rewelacyjnie wcale nie jest, kiedy przychodzi do gry z mocnymi, z Wisłą, z Legią, czy tak jak teraz z Lechem Poznań, okazuje się, że trochę do poprawki jednak jeszcze zostało.
Zgadzam się, że zostało wiele do poprawki, ale myślę, że to też no, jest kwestia składu personalnego. No, nie ukrywajmy, w Lechu, w Legii czy w Wiśle no, na pewno jest wielu piłkarzy o większych też umiejętnościach i gołym okiem to widać w sytuacji, kiedy drużynie trochę nie idzie, no wtedy wychodzą na czysto piłkarskie umiejętności. My dzisiaj zaczęliśmy grać po stracie bramki dopiero i tu jest taki dla mnie moment zastanowienia, no bo Lech to jest w mojej ocenie w dalszym ciągu klasowa drużyna, ale nie musieliśmy stracić tej pierwszej bramki. Myślę, że to był nasz współudział przy tym.
A czy pańskim zdaniem lepiej by było, yy, większa szansa na korzystny wynik, gdyby mógł zagrać w tym spotkaniu Andrzej Niedzielan? Nie da się ukryć, że to jest wasz kluczowy zawodnik.
No, wie pan, odpowiedź nasuwa się sama. No, skoro z Andrzejem graliśmy te najlepsze mecze, czy z Jagiellonią, czy z Polonią Bytom, to myślę, że wpływ no, to musiało mieć, chociaż no, ja ciągle powtarzam, nie ma ludzi niezastąpionych, ale są ludzie, których trudno zastąpić i chyba tak jest w tym wypadku.
Dyskomfort pracy w takich klubach jak Ruch Chorzów polega na tym, że, no, że niestety nie może pan być pewny tego, że w zimie nie będzie osłabień w pańskiej drużynie. Ciężko będzie zatrzymać tych piłkarzy, którzy teraz się wyrównają, bo wiadomo, że, że jeśli chodzi o pieniądze, to w Chorzowie się nie przelewa.
Mam deklarację ze strony właścicieli klubu, działaczy, że zrobią wszystko, żeby ten stan osobowy utrzymać, a jeżeli już trzeba będzie nie tyle pozbyć się, co sprzedać zawodnika, no to najwyżej jednego. Myślę, że przy tym, gdyby się sprzedało jednego zawodnika, no jest szansa uzupełnienia i grania no dalej dobrą piłkę przede wszystkim, bo ja ciągle mówię, my będziemy analizować i podsumowywać to wszystko po tych następnych meczach, po tej całej rundzie plus dwa mecze rewanżowe i wtedy usiądziemy, określimy sobie jasno cele, określimy, na co nas przede wszystkim będzie stać.